W tej sytuacji wolno Ci jeszcze skręcić w prawo.
I teraz, moi drodzy, żeby skręcić w prawo, musiałbym, musiałbym się przestawić, bo rozumiem, że jestem na tym pasie. Prawda? Zwróćcie uwagę, jeżeli miałbym się, miałbym skręcać w prawo, to musiałbym być daleko, daleko na tym pasie, a tutaj ja widzę linię ciągłą. To siłą rzeczy mam odpowiedź, że już nie, przejazd przez linię ciągłą jest zabroniony. Czyli tutaj odpowiedź jest no, ewidentnie czytelna. Nie, już nie damy rady skręcić w prawo.
Mhm.
W lewo, będąc na tym pasie, to jeszcze mógłbym pojechać w lewo, tutaj jestem w tym miejscu, to jeszcze tutaj zdążę przed tą ciągłą linią zmienić pas ruchu.
Tak, przepraszam.
Zakładam, że nikt z tyłu za mną po, tej, po tym lewym pasie nie porusza się, prawda? Bo jeżeli tam się ktoś inny porusza już tym pasem, to musiałbym jemu jeszcze ustąpić pierwszeństwo przed wjechaniem.
Mhm. Dokładnie.